Cześć, cześć, witajcie ze strony Wejoblazejo. A dziś powracamy do naszej serii BABBDI. Oczywiście odcinek trzeci. Dawno go nie było, a chciałem go nagrać w sumie. I tak jak inne odcinki. Ale bez gadania zaczniemy grę. No i jesteśmy i zakończyliśmy tutaj, gdzie mieliśmy zakończyć, bo się udało. Musimy teraz stąd zejść. Mamy teraz bilet. Musimy zdobyć jeszcze parę rzeczy, które nie wiem gdzie są. Musimy zebrać wszystkie sekrety, to będziemy musieli to zrobić. Musimy wejść w interakcję z wszystkimi osobami w BABBDI, a nie wiem, kto jeszcze został. Mamy ukończyć grę, to się nie udało. Musimy wyjść z BABBDI. 360 z motorbike. No i ten, no i Breasted Gear. Ale musimy najpierw zdobyć znowu nasz pojazd, gdziekolwiek jest. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale i tak jesteśmy nieśmiertelni. Tutaj nie możemy ten. Z nią gadaliśmy? A nie, to nie jest. Skok nie zaboli. Spróbuj skoczyć. O, imprezka. Cicho. Co my tu mamy? Scroll. A. Co to jest? O. O, znaleźliśmy coś, sekret. Coś tu mamy? Nie. Tutaj mamy latarkę. Tutaj mamy kolejną dmuchawę. Ale nie wiem, czy Iść skończyć już grę, czy raczej zdobyć te wszystkie osiągnięcia? Chyba... Chociaż nie, to dopiero początek odcinka, to nie. Jeszcze tego nie zrobię wam, jeszcze sobie pogramy chwilę. No wszystkich może nie zdobędziemy, te 4 minuty, żeby ukończyć, to mi się raczej by nigdy nie udało. A pójdziemy sobie tu, tylko... Nie mamy motoru, nie, a nie wiem, gdzie go zostawiłem. On był w sumie bardzo fajny. Nie umiem robić w sumie 360. Heja! Góra, góra! Kurde! To jest. Musimy z nim porozmawiać. Don, nie sprzedawaj biletów nigdy. Pamiętaj o tej chorej kobiecie. Zmarła. A ja to już zrobiłem. Mam już ten. A kurde, zagapiłem się. Tam chyba nic nie ma raczej. Mamy... Co jest? My tu byliśmy? Witam. Chyba byliśmy. Tym fajnie możemy się odbijać w sumie. Ale chociaż zobaczymy, przetestujemy to tutaj. No byśmy mogli, ale zostawimy to tutaj. Dzień dobry. A, tutaj byliśmy.
Gdzie my mamy teraz iść? Ale tu ciemno. A tu jest ten pokój. Właśnie z tymi zdjęciami wszystkich osób. A co tu? A to. Raczej tu nic nie ma. Szkoda, że nie możemy mieć więcej rzeczy w sumie. O. To nas gdzie zaprowadzi? Oho. O. Przepraszam. Już coś mówią. Tylko ciekawy jestem co. Co to jest dym? No tutaj nie wejdziemy. Wejdziemy, nieważne. Musimy z nim pogadać. O. O, znaleźliśmy kolejną rzecz. Dzień dobry. To jest świetne miejsce do jedzenia. Znaczy... Świetne miejsce, w którym można jeść. O. Szybko winda. Co? Destaurant. Nie no. O, też wiem, gdzie jesteśmy. Tutaj jest train station, ale my potrzebujemy łom, który chyba mieliśmy. A nie pamiętam, gdzie zostawiłem łom. Stration. A nie, Stration. Tutaj, tam jest chłop, którego ten... Tam z farbą coś O, ale tu ciemno. Co jeżeli tutaj pójdziemy? A to chyba wyjdziemy tam. Myślałem, że coś tutaj jest, ale nie ma. Niepotrzebnie tutaj weszliśmy w sumie. Wejdziemy sobie tu, sobie poprzypominamy stare dzieje. To jest tak samo jak z Assassinami, że zapisuje się w każdym momencie, jak coś podniesiemy lub ten. No to z jednej strony jest plusem.
Jezu, prawie wpadliśmy. O, udało się zrobić tego. O, jest motor! Możemy mieć jedną rzecz. Tego... Tą dziewczynę koło kościoła. Musimy do niej pojechać. Ojej. No. Teraz to wyjedź jakoś, cholera. Dobra, pojedziemy w inną stronę. Co? A zamknęli się tam. Tylko gdzie tamta dziewczyna była? Tutaj do siebie krzyczą. O, tutaj jest. Dzień dobry. Ale to jest dziewczyna koło kościoła. The bike. Tu mam motor. O, nie, co to jest? Secret item. Niech zostanie tu. Nie chcę na pewno. Dobra. Motor niech zostanie tu. Idziemy szukać sekretnych przedmiotów. W sumie to jest przydatne. Chociaż w niektórych przypadkach nie, bo musimy się w niektórych wspinać.
To jest baseball. W sumie nie gdzie musimy iść. Ja chciałem powiedzieć, że wiem, ale nie wiem. Tutaj? A. O. Gdzieś tam na dole. A, to. Teraz musimy się wrócić na górę. A sobie zrobimy tym, bo w sumie nie wiem, gdzie one są. Wiem, że to już przygoda znajdowanie ich, ale czy da się jakoś normalnie tam spiąć? O, jakoś idziemy, dobra. Musimy pójść tu jakoś. Tylko jak? To się dowiemy zaraz. Ile jest minut odcinka już? 18 minuta już. Ale może zdążymy coś ciekawego porobić w tej grze. W sumie to robimy. Ciekawe. Tutaj. To. Jedno. No tego bym nie wiedział.
Zapamiętamy, że tutaj jest motor. To jeszcze została nam ta laleczka. <clears throat> Tutaj jest ta laleczka.
Preview.
No dobra. Mogliśmy normalnie poszukać, ale normalnie to byśmy szukali milion lat. W sumie to możemy to tutaj zostawić, bo mamy wszystkie. Ale mam takie parę te. Nie mamy łomu. I nie wiem, co mam z tym zrobić, że nie mamy łomu. Bo czy w tamtych odcinkach mieliśmy łom w ogóle? Stacji. Stacja pociągów jest chyba tam. A nie chciałem skakać. Albo i nie. Kurde. Gdzieś jak... Nie, to... W sumie stąd możemy uciec, bo mamy ten kilof, ale... Nie da się tak, niestety. Gra nie jest aż taka łatwa. Tutaj jest to...
Powiem wam jedną rzecz w sumie. Że mam... Zapomniałem o tym. Że mam wszystkie asasiny, więc... O. Więc seria nie zakończy się seria Assassin na Białym Assassinie Altairze, tylko ta seria na razie będzie do czwartej części, bo mam tyle części. Nie, w sumie jeszcze regułę. Nie wiem, jak to się czyta, no regułę to po czwartej części i niestety Syndicate czy Unity czy Origin nie mam. Chociaż Origin mogę kupić, ale poczekam sobie na promocję. Coś tu... W sumie mogłem motorem tu ten... Tutaj chyba nic ciekawego raczej nie ma. Chyba że coś tutaj jest. Nie, spadamy z ten... Uda się, czy... Bo jednak się udało. No strawa. Ej. Nie. Nie, tam chyba jest normalne. Tak, chyba normalne tam jest wyjść ten. Ale raczej tutaj nic nie ma i ślepo tutaj idziemy cały czas. Tam raczej nic nie ma takiego, ale powiem wam jedną rzecz, że nawet jeżeli jest tak, mamy kilofa, to nawet jeżeli tam pójdziemy, to i tak stąd nie wyjdziemy. Próbowałem. Chociaż... Ale nie, raczej... Chociaż po tej stronie się nie wspinałem, ale byśmy mogli. Spróbujemy, może się uda.
A, tutaj już jest już ten. O kurde, da się jednak wyjść chyba. Ta bariera... Nie, ona jest pewnie, ona ma sufit, to jesteśmy w takim kwadracie, którego nie można ominąć. Chociaż... Teraz zobaczyłem, że to są jakieś takie refleksy. Ale to... Jakbyśmy mieli w sumie tego crowbara, a on jest chyba w sklepie, tak mi się wydaje. A co to jest tutaj za tym? A, to jest to. Tego się nie da ten ominąć. No nieraz jest tak, że można znaleźć taką lukę w tym, że tak właśnie można szybko ten dziwny kamień. Ale chyba się tam nie uda wejść. Niestety. Chociaż chyba z tamtego punktu można skoczyć. Można, czy raczej jest za daleko? No motorem byśmy mogli. Dobra, to nieważne. W sumie spróbowaliśmy każdej możliwej rzeczy. No przepraszam, że sekretów tak szukaliśmy poprzez ten, ale znaleźliśmy, to się chyba liczy. Znaczy, no nie liczy się do tego, ale... Się uda? Udało się. Albo to nie tu jeszcze. To tam jest! Kurde, musimy jeszcze raz iść. Ale zobaczymy.
Witam. Mamy motor. Znowu. W tym samym miejscu, ale... Kurde. Udało się. Myślałem, że inaczej się robi jakoś tam 360. A pojedziemy sobie motorem na górę. A ile jest minut już nagrywania? Dobra, troszeczkę jest. Dobra. Pojedziemy ostatni raz do tej dziewczyny i kończymy odcinek. Nie uda się jednak skoczyć. Dobra, musimy jednak pojechać tutaj. O, piłka. Tu można się pobawić z dogo. Jest coś... No to ze wszystkimi z Babdi, to nam się jeszcze nie udało. Czyli po ukończeniu gry nadal możemy ją kontynuować. Nie w tą stronę, chyba. A, tylko podjechać do tego światła potrzeba było, do tego światła? Dobra, wykonaliśmy już dzisiaj parę tych osiągnięć, których nie widziałem, że można tak łatwo zrobić. Dobra, na następnym odcinek zostawimy tą resztę, a ja A ja postaram się znaleźć ten crowbar gdziekolwiek je. Myślałem, że koło niej coś leży, ale jednak nie. To jest impressive. No, impressive. Dobra. Chyba kończymy. Raczej tak. No dobra. Skończymy tutaj. Może przy niej. Dobra. Nie wiem, gdzie mam te... Dobra. Albo tak niech będzie. No to na razie. Cześć! Do następnego odcinka. Czołem!